Siemaneczko! W dzisiejszym odcinku opowiem o polskich grupach do sprzedaży. Dlaczego tylko o polskich? Dlatego, że jest ich w sumie dużo i tak naprawdę jeśli połączyłbym tutaj grupy zagraniczne i polskie, to tak naprawdę odcinek by miał, no naprawdę byłby dość długi i żmudny i nużący i tak naprawdę nic by nie wniósł. Zapewne połowa z Was od razu by wyłączyła go po połowie i tak naprawdę moja praca, no w sumie moja praca to jest po prostu opowiadanie o grupach, ale całość tego materiału no poszłaby na marne. A tak będzie specjalny odcinek właśnie o polskich grupach i zrobię odcinek o grupach zagranicznych, gdyż jest to tak naprawdę zupełnie osobny temat i jest ich naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Mam tu swoją ściągawkę, z której będę korzystał, bo nie chcę pominąć żadnej grupy, a więc zaczynajmy. Pierwsza, najpopularniejsza, a zarazem największa grupa do sprzedaży kicksów w Polsce to Nike Kicks. Pomijam Street Deals, gdyż o nich opowiem później. Nike Kicks to grupa, która powstała hen hen daleko, przez pewien czas nawet miałem tam bana. Jest naprawdę niezła grupa, jeśli chcecie sprzedać swoje buty, bo tak naprawdę macie bardzo, bardzo mocno stargetowane osoby. Zobaczycie tam w sprzedaży buty największych polskich sneakerheadów, największych polskich resellerów i zawsze tam po największych premierach pojawia się, myślę, najwięcej właśnie tych ofert. Ogarnięta administracja to kolejny plus. Należy napomknąć, że można tam sprzedawać różne inne buty, nie tylko właśnie Nike, ale również inne kicksy innych marek oraz różne akcesoria właśnie do tych butów, ale nie ciuchy ani nic z tych rzeczy. Kolejną fajną grupą jest Kupujemy, Wymieniamy, Sprzedajemy Kicksy i tak naprawdę jest to grupa trochę mniejsza niż Nike Kicks. Myślę, że to jest po prostu zdublowana, ale również warto tam być z prostego powodu, że administracja jest ogarnięta. Są to naprawdę fajne rzeczy i ludzie wrzucają właśnie tu na Nike Kicks i tam, więc jeśli chcesz coś naprawdę bardzo sprzedać, to warto wrzucić i na tą, i na tą grupę, gdyż to wiadomo, każdemu się wyświetla co innego w feedzie i może akurat wyświetli się mu Kupujemy, wymieniamy, sprzedajemy kicksy, a nie Nike Kicks. Jeśli chcecie sprzedać ciuchy, to największą polską grupą typowo streetwearową jest Streetwear Market. Ogarnięta administracja, ogarnięte zasady, ogarnięci ludzie i naprawdę bardzo fajne rzeczy. Jeśli chcecie sprzedać swoje ciuszki, z których wyrośliście lub przytyliście lub schudliście, no to właśnie tam zaglądajcie, tam wrzucajcie swoje oferty. 4000 osób, ponad 4000 osób, wszyscy spragnieni Twoich ciuszków. Plus jest taki, że jest to grupa tak naprawdę stricte streetwearowa, jak sama nazwa wskazuje, więc będą tam właśnie stricte streetwearowe rzeczy, więc naprawdę nie przerzucacie się po prostu przez tonę gówna, jak na niektórych innych grupach do sprzedaży ciuchów. O kolejną grupą, o której wspomnę, chociaż mam tam bana, ale należy się im wspomnienie, jest Hype Market. Grupa powstała stosunkowo niedawno, jeśli porównując ją do innych grup, o których już tutaj wspominałem, o których będę wspominał, ale wyróżnikiem jej jest to, że są tam rzeczy powiedzmy high-endowe, albo może nie tyle high-endowe, co po prostu więcej rzeczy takich marek trochę bardziej ekskluzywnych, jak na przykład Stany Rafa, czy coś w tym stylu. Jeśli szukacie czegoś droższego, na przykład Byczy. To jest bardzo fajna grupa pod tym względem i mają bardzo taki szczególny target i myślę, że właśnie tam znajdziecie rzeczy, których potrzebujecie, jeśli szukacie właśnie, tak jak już powiedziałem, trochę droższych kicksów. Kolejną grupą do sprzedaży jest Supreme Marketplace.pl, na którym rzeczywiście, powiem szczerze, sprzedaję swoje rzeczy. Sprzedaję, jeśli ktoś dostaje na dropie Supreme, to właśnie wtedy od razu tam wrzucam i od razu jest sprzedane. Dzisiaj sprzedałem tam dwie rzeczy, więc naprawdę jest nieźle. Jest to polska grupa, w której możecie sprzedawać po prostu swoje ciuszki lub kupić właśnie ciuszki Supreme.
Więc jeśli nie macie kasy czasami na dropie, to później tam ląduje rzeczy dużo. Robią tam ludzie proxy, często są tam właśnie wcześniejsze listy pokazywane, więc warto dołączyć naprawdę do tej grupy, jeśli interesujecie się tą marką. Kolejnymi dwoma, trzema, kilkoma grupami, bo już tak naprawdę straciłem rachubę, są grupy koszykówka kupię, wymienię, sprzedam, czy coś w tym stylu, czy i basket kupię, wymienię, sprzedam. Wiem, że jedna z nich nie ma administratora i jest tam dupa i ludzie wrzucają wszystko, ale jeśli chcecie powymieniać sobie rzeczy do basketu lub pokupować, to właśnie wpiszcie sobie koszykówka, kupię, wymienię, sprzedam, czy basket kupię, wymienię, sprzedam. Ja Wam tutaj pokażę screeny, bo tak naprawdę nie pamiętam, tych grup jest trochę, bo czasami się one rozdzielały i tak dalej. Jeszcze pamiętam hen hen daleko, to była chyba jedna z pierwszych grup, do której w ogóle dołączyłem a propos kicksów. Teraz można tam znaleźć praktycznie wszystkie kicksy, głównie Jordany, głównie koszykarze się tam wystawiają z różnymi akcesoriami koszykarskimi, ale naprawdę warto do nich dołączyć, nawet jeśli nie interesujecie się koszykówką, a po prostu chcecie zobaczyć jakieś koszykarskie kicksy lub nawet zwykłe jakieś tam buty, bo koszykarze wiadomo chodzą też w maxach, w roszach i tak dalej, więc jeśli chcecie coś takiego, to dołączcie do tych grup. Jeśli chcecie sobie kupić nitki, to dołączcie do Flyknit Poland Marketplace. Jest to bardzo fajnie prowadzona grupka, mimo tego, że jest to marketplace, to administratorzy dbają o to, żeby tam były różne linki właśnie o najnowszych releasach nitek, różnych racerów i tak dalej, więc jeśli interesujecie się tematem nitek i lub chcecie sprzedać lub kupić swoje nitki, dołączcie właśnie tam. Na początku tego filmiku wspomniałem o Street Dealsach, powinienem trochę powiedzieć więcej. Grupa miała potencjał, tak naprawdę chodziło właśnie o wymienianie ciuchów, butów i tak dalej, wszystkich rzeczy, które są związane ze streetwearem, jednak no życie zweryfikowało i tak naprawdę zrobiło się z tego jedno wielkie gówno. A dlatego, że ludzie zaczęli tam sprzedawać niektóre fejki, ja nawet zwracałem uwagę administratorom i nikt nic nie robił, nikt nie usuwał nic, więc tak naprawdę grupa jest olana, nie ma totalnie administracji, wszystko jest z dupy wrzucane jak leci, często są to również szmaty z lumpów i takie totalne szmaty, których nikt by nawet nie kupił, więc jeśli chcecie po prostu zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało i czy miało to potencjał, to dołączcie, ale ja grupy nie polecam, w ogóle z niej nie korzystam. Może czasami rzeczywiście można coś zobaczyć, bo ludzie nie ogarniają, tacy randomowi nie ogarniają innych grup, właśnie tylko te street dealsy, więc tam można jakieś tam może style złapać, ale tak to w ogóle nie polecam tej grupy do sprzedaży jakichś fajnych butów. No po prostu taka grupa o lumpach, głównie też o sprzedawaniu swoich znalezisk. Dołączcie do Lump Society, to jest podgrupa HighSociety, więc tam sobie dołączcie, ja tam jestem administratorem, chociaż tam tak naprawdę nic nie robię, tam są moderatorzy, bardzo fajni, bardzo spoko ziomki. Chcieli się tym zajmować bardzo dobrze, ja nie mam na to czasu, ale jeśli oni chcą i ta grupa naprawdę bardzo fajnie działa, bardzo fajnie wszystko się tam dzieje, więc jeśli chcecie zobaczyć jakieś, nie wiem, tanie, może taniego Ralfa, taniego Tomiego, czy coś w tym stylu, dołączcie do tej grupy. W grupach na sprzedaż nie może zabraknąć Sunday Deals, chociaż nie jest to grupa, to odbywa się to na grupie, bo odbywa się to na HighSociety co niedzielę. Wtedy po prostu przez administratora, czyli mnie z naszego administracyjnego konta, wrzucany jest jeden post. W tym poście jest po prostu rozmiarówka albo ciuchów, albo butów i każdy pod komentarzem z jego rozmiarem po prostu wpisuje, co chce kupić lub co chce sprzedać. Jest to tak naprawdę bardzo fajne, bo wszyscy wtedy ze wszystkich grupek w Polsce wrzucają wszystko, co mają i możecie przejrzeć najświeższe tak naprawdę deale i wszystko to, co ludzie chcą sprzedać w jednym miejscu.
Mówiąc o grupach, należy wspomnieć o dwóch forach, które jeszcze jako tako działają na polskiej scenie. Jest to SHC i hype5. Choć tak naprawdę era forów skończyła się dawno temu, to na SHC działa tylko giełda, tam się nic kompletnie nie dzieje, a giełda są to tylko przedruki z grupek, ale warto czasami dołączyć, no nie wiem, może z jakiegoś takiego sentymentu, albo żeby zobaczyć, co tak naprawdę, jak to wyglądało kiedyś. Dużo ludzi nie siedzi na grupkach i sprzedaje jakieś swoje starsze rzeczy, jakieś stare maksy i tak dalej. Oni właśnie wrzucają to na SHC i tam możecie sobie to zobaczyć. Na hype5 też widać właśnie regres i myślę, że za niedługo podzieli po prostu losy SHC, forum SHC. Mimo tego, że przyjęto ostatnio kupę nowych użytkowników, to tak naprawdę nic to nie zmieniło, bo wrzucają oni tylko rzeczy na giełdę, nie biorą udziału w żadnych dyskusjach, forum naprawdę zamiera i od roku to widać, że często właśnie kiedy były godziny szczytu, tam potrafiło być nawet 500 osób, 400, nie pamiętam, ale to były olbrzymie liczby, a teraz jest naprawdę totalnie źle i jest nawet poniżej setki, a w dzień poniżej 20. Jednak tam giełda działa dużo lepiej niż na SHC, więc jeśli chcecie, to po prostu przeglądajcie, ale po moich obserwacjach wnioskuję po prostu, że są to przedruki tak naprawdę z polskich grupek i tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że dacie lajka, mam nadzieję, że wyślecie to również znajomym, bo polecajcie mnie znajomym, którzy chcą dopiero wejść w tą całą zajawkę. Chociaż tak naprawdę ja zajawkowiczem aż takim olbrzymim nie jestem, no ale mam jakąś tam wiedzę, jeśli chodzi o buty, jeśli chodzi o ich renowację, to bardziej w tę stronę. Wysyłajcie to znajomym, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, no i napiszcie mi na dole, może przeoczyłem jakąś grupkę. Wiem, że przeoczyłem wiele grup takich typowo tematycznych, no ale starałem się właśnie skupić na tych największych, więc proszę o to, żebyście napisali mi, jakie inne grupki wy używacie, polskie grupki.